Czekaj, czekaj, jak na typowym YouTubie, weź to zrób jeszcze raz. Widzowie, jak nie zostawicie łapki w górę, jak ma subskrypcję, to on was zastrzeli w powietrze. Przedstaw się.
To jest krzesowej sławy pan doktor Melonek, spec od kół i rowerów,
A ja rozwaliłem rower.
który właśnie stara się tego nie rozwalić, ani roweru, ani siebie.
Właśnie I jestem z tego dumny.
Nawet mu to wychodzi.
Parę słów?
Aż tak źle.
Trzymaj, trzymaj.
To jest właściciel od tego oto roweru. Dzień dobry, jestem komentatorem. Zostaw mnie.
Rozwaliłem rower. Koło w rowerze, jestem dumny z siebie.
Bardzo mnie to cieszy.
To cieszę się. Mam brudne ręce.
A teraz nie wiadomo, czemu do domu.
Serio? Serio?
Piona!
Dobra, tyle dawaj, mamy całe.
Macie mydło z piaskiem w domu?
Nie wiem.
Dobra. Obracaj pacjenta do góry nogami. Co ci trzyma?
Koło. Ale nie wiem. A, to jeszcze. Się przykleiło, czy jak?
YouTube'a. <laughs> Wiesz, że to słychać, kurwa, debilu. On chce to na YouTube'a wrzucić. Bo chce być popularną firmą, kurwa.
Panie doktor,
Nagrywasz, bo ja muszę pomóc.
Pociągnij mi rękawy.
To jest delikatny pacjent, a pan go chciał chyba zamordować.
Trzymaj.
Jeszcze.
Młody, nie palcem w kamerę.
Pan uważa z tym. Jeszcze się rozwali jeszcze.
Witamy tutaj lekarz drugi.
Nie, to jest pielęgniarką, tylko
Ja jestem, kurwa. Od spraw specjalnych podnoszenia roweru.
Weź ciągnij, pchaj ten rower w dół.
Dobra sperma.
A człowieku, napraw to, oni się tym bawią.
Właśnie panowie odkręcili koło.
Bardzo ciężka robota. To robi.
On ci w ogóle płaci?
A nie, to jest problem.
Tutaj jedna pielęgniarka bawi się
Dildo.
<laughs> czymś, więc tak.
Kroplówką się bawi. To jest kroplówka rowerowa.
Ta pielęgniarka lubi takie rzeczy, więc no.
Bardzo.
A pan doktor naprawia. Wyciąga dętkę.
Już żyły wyciągnął, trzeba się zatkać.
Powiedz coś do kamery.
Zalecane ciśnienie 9 bar.
Pompujemy.
Ale student, zatkało go.
No i gdzie jest ten błąd? Gdzie jest źle?
Nie wiem.
Coś się nawalili.
Może tym pompować.
O,
Pana pacjentem.
Umiesz?
<laughs> Właśnie.
No. No puść.
Tu.
Tu, tu. To, ta dziura.
Ale dziura wielka.
Mamy dziurę.
Pokaż.
Mamy dziurę, mamy dziurę, proszę państwa.
Pokaż.
I to jaką wielką.
O kurde.
Trzymaj to.
To, czekaj, trzeba nagrać.
Dobra, to teraz łaty i jedziemy z tym.
Łaty, łaty dawaj. Taśmę izolacyjną dawaj.
Ej, nie widać.
Nie.
Ile masz te łaty?
Dobra.
Bez kitu izolacją.
Ej, wyciągnij telefon z mojego czegoś, co jest w twoim plecaku.
Panie lekarzu, trzymaj pan te insygnia władzy lekarskiej nad życiem i śmiercią.
Weź spójrz, daj imbusa.
Nie.
Małego, małego jakiegoś.
Który?
Ej, bo dobra, nie musisz mi dawać.
Wybieraj.
Nie musisz jednak.
Trzymaj dętkę. Tu.
Dawaj.
Dobra, to jest to? Masz.
Siostro, trzymaj. I później ciekawe, czy wystarczy? Czy
Czekaj, trzeba nagrać.
Daj to pudełeczko.
Daj to pudełeczko.
pudereczko dla pana?
Weź, urwij jedną łatkę.
To czarne?
No, nie ma innej.
Może. Tu masz pojedynczo już.
No i weź ją odklej, tak żeby był klej na wierzchu.
Cel, kurwa. No to masz dwie nawet, aha, dobra.
Jak klej działa, to jesteście w niebie. Działa.
Jesteśmy w niebie.
Zgubiłem dziurę.
Kiedy w ogóle zginęliśmy, bo jakoś nikt tego nie zdąży.
To jest klej? Jest, nie?
Co z tego?
Nie klei.
Jak nie klei?
I kurde, i jeżeli to teraz zadziała, to będzie naprawdę cud.
5 minutes later.
Ej, robię nowy projekt na wlepy, serwis pod drzewem.
W jakim warsztacie? Dawaj. Takie też tam jakieś drzewko i później będziemy serwis.
Ej, załóż osobny kanał, gdzie będziesz zrobił ten tam.
Ej, gdzie jest moje oszy?
Nie, ja mam i tak kanał rowerowy, więc...
Jak to wali!
Chyba nigdy na warsztacie nie siedział. Zakręć.
Czuję, ja mam nos bardzo czuły.
Tak?
<laughs> Nie tylko nos.
Jaki ryj on ma fajny w tej kamerze.
No fajnie nagrywa ten telefon.
No to czekaj, patrz.
O Boże.
A teraz zmiana
Kamerzysty po raz 500.
tematu. Patrzcie na jego włosy.
Czemu?
Ty wiesz jego mojego
<laughs>
Że wąsa!
wąsa?
Teraz patrzcie na jego, ale i teraz na jego.
Ale to twojego.
I teraz, to teraz na twojego, k***a, co nic nie ma.
Ale przykro mi, nie ma go.
Daj. Wyślij buziaczka dla widzów.
Nie ma.
Daj buziaczka dla widzów.
No część wytnij na.
Czekaj.
O, brawo.
Debil, kur...
Pacjenta przewróciłeś.
Pacjenta żeście zabili.
Pacjent zabije się sam.
Zabiłeś mojego pacjenta, Grzesiu.
Łyżka.
Ej, rozwaliłeś rękę, mu ucięło.
Hey, hey, hey. Good to see you. Come on in, let's go. Yeah! Let's go! All right, okay, all right, okay, all right, okay. Return to the Mac. Get up what it is, what it